Na rynku częstochowskim mamy wiele domów. Niskie, wysokie, jednorodzinne bądź wielorodzinne. Dzisiaj pokażę Państwu dom, który ma ponad 300 m2, 10 pokoi oraz 5 łazienek. Jesteście ciekawi, jak wygląda? Ja nazywam się Bartosz Staniec, a to jest biuro Invest in Home. Zapraszam. Zwiedzanie domu zacznijmy od strefy salonowej, która ma kominek z płaszczem wodnym z rozprowadzeniem na pokoje.
Dodatkowo, jeśli temperatura w kominku spadnie, uruchamia się gazowy piec firmy Buderus, który utrzyma ciepło w naszym domu. W drugim pokoju natomiast został zamontowany tradycyjny kominek. Każdy z pokoi ma swój własny licznik prądu. Na piętrze dodatkowo znajduje się woda alkaliczna, natomiast na parterze woda oczyszczona metodą odwróconej osmozy. Na klatce schodowej istnieje możliwość zamontowania windy. Dom idealnie nada się pod każdego rodzaju inwestycje. Hostel, hotel, pokoje pracownicze, biura lub dom spokojnej starości.
Jeśli zainteresowała Cię ta nieruchomość, zapraszam do kontaktu i na prezentację.